Siemano, z tej strony Misiek, a to jest jedenasta część Metro REDUX.
You won't get hurt. I swear!
Od razu z... wchodząc do tunelu spotykamy jakiegoś przyjaciela. No, nagrywam dziesią- e, jedenastą część od razu po dziesiątej, ze względu na to, że jestem głodny tej gry. E, bardzo chcę zobaczyć, jak ona się będzie dalej rozwijać, jakie jest w ogóle zakończenie w tej grze, co Artem e, zrobi dzięki tej wyprawie, co się wydarzy. Mamy teraz jedenastą część, czyli już kilka dobrych godzin grania za mną. E, kilkadziesiąt potworów rozwalonych, kilkadziesiąt łbów też e, tutaj rozpierdzielonych <laughs> przez mojego shotguna i inne bronie. E, no i zobaczymy, co się będzie działo. Teraz jesteśmy w ciemna, e, gdzie my jesteśmy gdzieś w tunelach i będziemy prowadzić tę misję dalej. E, nie przeciągając, zapraszam was serdecznie do oglądania.
<laughs> What took you so long? Where's Pavel? Did he... All right, later. The situation got worse. Nazis literally flooded the station. You'll have to act alone. Sorry. But if you can shut down their generator, it'll be easier to sneak past the guards.
No jednak tutaj nie będzie potworów, tylko raczej będą po prostu ludzie.
Take this. I will wait for you in the deserted tunnel to Polis.
Broń z cichaczem. Wymienimy sobie tą broń. Noktowizor trzeba by wymienić, bo dalej nam nie działa. O, i teraz wszystko po cichutku. Nie mogę...
How's your family?
O.
They miss their father.
Mamy się po cichu przekraść jak Hitman normalnie.
I don't know. I haven't seen them for weeks. And now we're stuck here.
Yeah.
Who needs all that?
Nie wiem, czy będziemy ich mordować.
Uh-huh. And who is gonna feed your children, huh? Sturmbannführer, perhaps?
What the life.
No, myślę, że było wystarczająco cicho. Będziemy mordować wszystkich, żeby nikt nas nie zauważył. Będziemy też uważać na pułapki. Mamy zapisik. Mamy światełko, czyli mamy tutaj wroga.
Obczajmy, żeby nie zauważył trupa nikt.
I can't take this shit much longer. Hey, looks like there's... Eh.
Dobra, nie tędy. Szkoda, że nie możemy przenosić zwłoki, jak właśnie na przykład w Hitmanie.
How's the generator working?
Okay, as long as no one touches it. Damn shaky piece of junk.
Dobra, nie wiem, czy przejdzie.
Toha, Kosoi, come here. Watch the generator.
O kurde.
Hey, looks like there's... Eh. Well, it's just my imagination after all.
Ale głosy się unoszą. Dobra, jakoś udało nam się przemknąć. Jesteśmy dość daleko. Zobaczmy jeszcze sobie. Dobra, tędy musimy się kierować. Zobaczmy, czy tu... Tutaj nie widzę żadnych wrogów, więc to mnie cieszy. Amunicja zawsze cieszy w tej grze. Wyjście na górę. Kurde, idą tu. Zobaczmy, czy tutaj wejdą.
Just one look. They'll...
Mam nadzieję, że jego krzyku nikt nie usłyszał. Ale sneaky biki jestem dobry. Zobaczmy.
Sleep deprivation does play its tricks.
Oj, nie ten przycisk. Oj, nie ten przycisk. Dobra. Gdzie tak?
Should have joined the Executioner Corps. This job sucks. What the?
A, przecież kurde. Byłem mega cicho.
No i kurde, skończył się Hitman. <laughs> Skończyła się przyjemna misja, zaczęło się znowu napierniczanka. Nie. Nie chcemy tej broni na pewno. Dwustrzałowa broń. Może ten shotgun ściąga. Nie wiem, ilu jest jeszcze wrogów. Oby jak, jak najmniej. Ale na pewno. Kur... No i po co straszy? Apteczka. Dobra, tutaj na pewno byli po lewej.
We'll find you soon.
Ładnie dostał. Tam widzę. Podbiega mi tu. Słyszę go. Nie wiem dokładnie, jak tędy muszę wyjść. Okej, brak naboi. No słyszę ewidentnie, że biega gdzieś pode mną.
Ładnie udało mi się to rozegrać, czyli jednak słuch mam dobry. Dobra, tutaj było dużo amunicji. O, a to ciekawe. Chyba lepszy. Dobra. Jesteśmy na dobrej drodze, więc... No, nie udało się tak, jak chcieliśmy. Chcieliśmy przejść to na cicho. Ale nie udało mi się tego zrobić. Gość musiał mnie zauważyć.
You ever hear the stories about Metro two and the Invisible? Attention! We got company! Where from? I'm gonna get you for this. You pig!
Chyba jednak wolę rozpierdzielać tych gości, <laughs> bo mi to idzie znakomicie, no.
Casualties are mounting!
Musicie to przyznać. Ale one shot. O, o, nie pozwolę sobie. Może ja za często zbieram tą amunicję? No ale kurde, ciągle jej brakuje. Da, dostaliśmy broń, żeby przejść na cicho. Nie udało się oczywiście. Zobaczmy, czy... Nie, ten guzik oczywiście. Dłużej przytrzymać. M K. O, ten. Dobra.
Ja tylko się boję, wiecie czego? Że w tej grze gdzieś, gdzieś będzie ogromny pająk. Taki kurde mega wielki. I ja się posram. No to brzmi jak jakieś gówno obrzydliwe. Nie no, się nie chcę czy... Dlaczego nie czytam notatek wiele? Bo kurde, jestem w takim stresie, że tu zaraz będzie pająk. Jakiś okropny, brzydki, wielgaśny, nie do zabicia. Boże, słyszycie tą creepy muzykę? To nawet nie jest muzyka. Dźwięk z piekieł.
Artyom, my man, you made it!
O, dzięki Bogu.
Now here, you climb in here and rest.
Odpocznę. Dziękuję ci bardzo.
We'll reach Polis soon.
O, jeżeli nie ma checkpointu, to znaczy, że... O, jest checkpoint. Bardzo się cieszę, że nie ma żadnego pająka.
These are not the usual mutant creatures. This is something else. Something much worse.
Dobrze walczymy.
Fear. We're weak.
O, jesteśmy słabi.
We'll die.
I zginiemy?
Terror. This is the end.
Ale dźwięki. Zaraz mnie coś przestraszy na pewno.
Even children, even children hated by their parents, try to love and understand them.
Jezu, ciarki.
We wish to we wish to understand you and help and help you. What is he doing?
O, nie w tą stronę.
Wicked phenomenon, yes?
Straszne, nie?
But, you know, it's not any more evil than, say, fire. It all depends on your point of view. Try to get a better understanding of things before you make your judgment. Let's move out now. It's not safe here.
No, mega straszne. Dla mnie przynajmniej. Nie wiem, jak wy to słyszeliście, ale ja się mega przestraszyłem.
It's hard to describe my feelings at that moment.
I taki, takie scenki właśnie, gdzie coś wyskakuje.
Exhausted, yes, <laughs> but joyful.
Przepraszam bardzo.
I had made it.
No całe ciarki na całym ciele.
Once I delivered Hunter's message, the rescue of my home station could be decided by those stronger and wiser than I.
Ale to jest przyjemne, ja to lubię. Ja lubię oglądać horror, lubię grać w takie gry. Wiem, że czasem boję się aż tak, że paraliżuje mnie taki strach do grania, w sensie gorzej <laughs> gram, gorzej strzelam, nie mam takiego movementu i nie mam też takiego myślenia szybkiego, ale to nie zmienia faktu, że ta gra mi się bardzo podoba i mogę ją już polecić, jeżeli ktoś lubi takie F P S-y, e, takie strzelanki, w których można jeszcze poczuć odrobinę strachu.
And my task would be over.
E, no i sama historia jest bardzo fajna. Tutaj widzimy mapę, e, ile już przeszliśmy, dość daleko. jedenaście odcinków, mniej więcej po trzydzieści minut. To kawał gry już jest. Teraz mamy rozdział piąty i w następnym odcinku będzie oczywiście wszystko z tego rozdziału przedstawione. Także przeczytam i będziemy się pomału żegnać. Rozdział piąty. Nadzieja. Ciężko opisać, co w tym momencie czuję. Wyczerpanie? Owszem, ale też radość. Udało mi się. Gdy tylko dostarczę wiadomość Huntera, potężniejsi i mądrzejsi ode mnie zatroszczą się o ratunek dla mojej stacji, a moja misja dobiegnie końca. Miejmy taką nadzieję, że oni pomogą, bo po tym, co tutaj zobaczyłem, po tych ludziach, którzy nie mają gdzie tam właśnie mieszkać, nie mają w ogóle tych naboi nawet, żeby zdobyć jakieś pożywienie. Ten mały, który mu za-, mm, któremu zginął wujek, no to wszystko pokazuje, że ta gra może się zakończyć źle, po prostu dojdziemy, ale nic to więcej nie zmieni. Ale może się mylę i dowiemy się oczywiście tego już pod koniec, więc dzięki za oglądanie, do zobaczenia, hej, spa.